Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym wywiadzie z kulturą chcielibyśmy zaprezentować jedną z osób, które są odpowiedzialne za Europejską Stolicę Kultury, mianowicie za muzykę. Naszym gościem jest pani Agnieszka Franków-Żelazny. Pani Agnieszko, odpowiada Pani za muzykę. Proszę powiedzieć, na czym polega idea zaprezentowania muzyki w Europejskiej Stolicy Kultury?
Rzeczywiście odpowiadam za cały program muzyczny, który dedykowany jest Europejskiej Stolicy Kultury, czyli rokowi dwa tysiące szesnastemu. Program ten zbudowany jest właściwie z, z różnych bardzo ciekawych pomysłów osób, organizacji, instytucji, które zgłaszały się do nas, zgłaszały się do Biura Europejskiej Stolicy Kultury i spośród kilkuset zgłoszeń wybraliśmy te, które w sposób najbliższy wiązały się z ideą zawartą w aplikacji, z tą ideą, która wygrała, dzięki której otrzymaliśmy tytuł. W związku z tym w programie muzycznym Europejskiej Stolicy Kultury znajdą się jak gdyby dwa nurty działań. Pierwszy to regularnie działające już od wielu lat na bardzo dobrym poziomie festiwale, dzięki którym otrzymaliśmy ten tytuł, bo one też znajdowały się w aplikacji jako propozycje, spodobały się komisji i dzięki temu możemy się cieszyć tym zaszczytnym tytułem. Czyli festiwale, które się dzieją, które się działy i które się będą działy. W roku dwa tysiące szesnastym odbędą się ich specjalne edycje, być może bardziej europejskie, być może z większym rozmachem i o większym zasięgu. Drugi nurt działań to są wydarzenia specjalnie dedykowane, niektóre jednorazowe, a niektóre rozpoczynające się już w tym roku czy w przyszłym roku, takie, które są ideą jako pojedyncze wydarzenia związane z Europejską Stolicą Kultury, Stolicą Kultury również, ale jest to takie, takie jedno pojedyncze wydarzenie.
Wiemy, że muzyka jest to bardzo szeroki obszar zainteresowania, prawda? I w, w ramach tej muzyki Pani szczególnie upodobała sobie właściwie muzykę chóralną. Dlaczego?
Tak, to znaczy rzeczywiście muzyka chóralna jest moim, moją pasją.
moją ulubioną częścią muzyki, aczkolwiek tylko zanim przejdę do, do tej przestrzeni, którą Pan poruszył, chciałabym powiedzieć, że program muzyczny dotyczy bardzo szerokiej, szerokiej um, gamy muzycznych działań, bo i mamy muzykę klasyczną od festiwali muzyki dawnej po elektroniczną, współczesną bardzo mocno, przez wydarzenia jazzowe, festiwale, przecież mamy dwa jazzowe we Wrocławiu, Jazz nad Odrą i Jazztopad, i rockowe festiwale, skończywszy na ambientalnych i industrialnych, także muzyka w szerokim ujęciu, a rzeczywiście chóralistyka i śpiew chóralny jest szczególnie bliski memu sercu od, od bardzo dawna i wydarzenia chóralne też w ramach Europejskiej Stolicy Kultury będą się działy.
To prawda, jednym z, takim, z takich dużych wydarzeń, właściwie jednym z głównych wydarzeń będzie projekt Singing Europe. Proszę powiedzieć o idei tego projektu, na czym on miałby polegać, co właściwie przyniesie tego typu wydarzenie w, podczas Europejskiej Stolicy Kultury.
W kilku słowach powiem, jak, jak to się zaczęło. Kilkanaście lat temu dyrektor Andrzej Kosendiak jako pomysłodawca stworzył projekt Śpiewający Wrocław, związany z nazwą Wroclavia Cantans, bezpośrednio tłumaczony na język polski, program rozwoju chórów szkolnych. On rozrósł się w Śpiewającą Polskę, zaszczepiony na cały, cały, całą, cały, całą Polskę i, i, i objął chóralistyką nie tylko województwo i miasto Wrocław, województwo dolnośląskie. I z okazji Europejskiej Stolicy Kultury chcieliśmy zrobić Śpiewającą Europę. I tak się właśnie też stało, że będziemy mieli Singing Europe. Chcemy zaprosić w pierwszym tygodniu sierpnia do Wrocławia w roku dwa tysiące szesnastym kilka tysięcy śpiewającej młodzieży, przeprowadzić z nimi liczne warsztaty z największymi autorytetami w różnych dziedzinach muzyki, oczywiście związanych z chóralistyką. Zaproponować im konkurs chóralny, tak aby mogły troszeczkę porywalizować. Chcemy, aby zaprezentowały w finale, powiedzmy w takim weekendzie finałowym tego spotkania, program na, na wolnym powietrzu, program ze swoją muzyką a cappella. Też wykonały wielkie oratorium w mniejszym nieco gronie, około trzystu osób w największej sali Narodowego Forum Muzyki oraz wykonały na stadionie miejskim galę operową pod dyrekcją Paula McCreesha z udziałem wielkich, wspaniałych solistów światowej sławy. Także dużo tych wydarzeń. Mam nadzieję, będzie to na tyle atrakcyjne wydarzenie, że, że te kilka tysięcy chórów do nas przyjedzie.
Ale Singing Europe to jest wydarzenie nie tylko w skali wrocławskiej, ale również w skali regionu Dolnego Śląska, a także w skali europejskiej. Proszę powiedzieć, czy na jakich zasadach, czy właściwie cokolwiek o uczestnikach tego całego przedsięwzięcia. Czy będą to osoby będące z Wrocławia, należące do różnego rodzaju chórów Dolnego Śląska, czy być może coś szerzej?
Program, cały program jest skierowany do, do wszelkich chórów młodzieżowych z Europy, z Polski, a szczególnie z naszego regionu. I ta współpraca z regionem, z województwem dolnośląskim, chcia-, chcielibyśmy, żeby odbywała się na, na dwóch płaszczyznach. To znaczy, po pierwsze, chcielibyśmy zaprosić jak najwięcej chórów, właściwie wszystkie chóry młodzieżowe do Wrocławia na finał, ale chcielibyśmy też, aby chóry z zagranicy, z odległych krajów, które przyjadą tutaj do Wrocławia, mogły dwa, trzy dni spędzić w regionie, goszczone przez ośrodki kultury, czy instytucje kulturalne, czy też zespoły, które działają w tym regionie, aby mogli oni nawiązać ze sobą kontakt artystyczny, który przetrwałby być może w kolejnych latach, aby też osoby i zespoły z zagranicy mogły zapoznać się z pięknymi miejscami, jakie mamy przecież w naszym regionie, zaprezentować swoją muzykę, być może wykonać wspólne koncerty i aby po tej idei zostało coś więcej niż tylko jeden czy dwa koncerty, tylko żeby została naprawdę więź zbudowana między ludźmi, a to jest najważniejsze.
Czyli ja rozumiem, że efektem takim długoterminowym, długofalowym, oprócz samego wydarzenia, które odbędzie się na Stadionie wrocławskim, będzie również nawiązanie współpracy pomiędzy regionami, a właściwie pomiędzy tymi zespołami czy chórami, zarówno z Europy, jak i tutaj z terenów Dolnego Śląska. Czy nie obawia się Pani, a właściwie to powinienem zadać takie pytanie, co oznacza chóry, stwierdzenie chóry młodzieżowe? Czy to jest jakieś ograniczenie wiekowe? Jeśli tak, to na czym ono miałoby polegać?
Będzie ograniczenie wiekowe, ale postaramy się tę granicę górną ustalić jak najwyżej się da, ponieważ no, chcemy oczywiście, żeby jak najwięcej chórów tutaj przyjechało, natomiast idea projektu, który jest w pewnym sensie edukacyjny też, polega na tym, że dotyczy ona chórów młodzieżowych.
Mhm. Rozumiem. Większość z tego, co zdążyłem zauważyć na, na terenie Dolnego Śląska, chórów, które funkcjonują obecnie, to są chóry złożone również z osób starszych. Czy przewidujecie Państwo również nawiązanie współpracy z tymi chórami, które po prostu być może jakościowo, czy swoją
Specyfiką funkcjonowania.
tak, tak, odbiegają troszeczkę od, od Państwa zainteresowania, jeśli chodzi o tą, ten wiek młodzieżowy. Czy być może znajdzie się dla nich miejsce na, w jakiejś części tego projektu?
Jeszcze raz chciałabym podkreślić, że Jeśli chodzi o chóry młodzieżowe, to projekt dotyczy tych chórów, które będą chciały tu do Wrocławia przyjechać i zaprezentować się w konkursie czy w tym koncercie finałowym. Natomiast z wszystkimi chórami regionu, chórami Dolnego Śląska chcemy nawiązać współpracę i zaprosić ich do pomocy, do współorganizacji pobytu tych chórów, które do nas przyjadą z całej Europy na ich terenie, w ich miejscu zamieszkania, w ich miejscu funkcjonowania. A więc podsumowując, chcemy współpracować z wszystkimi chórami i dla każdego znajdziemy jakieś zadanie i jakieś miejsce w tym projekcie.
Rozumiem. A czy, czyli jeśli chodzi o sam finał na Stadionie Miejskim Wrocławia, czy będzie taka możliwość dla tych chórów z terenu Dolnego Śląska na zaprezentowanie się? Bo to byłaby świetne, byłoby to właściwie świetne wydarzenie, takie zapamiętane na, na długi okres czasu. Wystąpienie na Stadionie Wrocławskim wśród, nie wiem, pięciu, dziesięciu tysięcy chórzystów, którzy nagle odśpiewają kilka utworów. Czy będą mieli szansę na, na taką przygodę?
Zrobimy wszystko, żeby tak było. Na chwilę obecną idea wpisana w aplikację i to, czego musimy się trzymać, mówi, że projekt dotyczy głównie chórów młodzieżowych, ale jeśli okaże się, że zainteresowanie chórów, powiedzmy osób do, do, dojrzałych jest bardzo duże, to ja osobiście jestem wielką orędowniczką tego, żeby, żebyśmy wszyscy jak najczęściej i jak najwięcej śpiewali i nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy ktoś chce, a my mu nie pozwalamy, więc na pewno takiej sytuacji nie będzie.
A nie może. Rozumiem, że czas już niedługo przyjdzie taki, że Państwo zostaniecie, znaczy zaprosicie ośrodki kultury czy instytucje kultury do, do współpracy. Od tego momentu ten okres na zgłaszanie swoich ofert czy aplikacji może potrwać dwa, trzy miesiące, czy może dłużej? Jak Państwo to oceniacie?
Zbudowanie, zbudowanie bazy ym, ośrodków goszczących y, chóry z Europy, czy też chórów, które chciałyby nas gościć. Przecież jest spora część zespołów, które mają, działają jak instytucje y, właściwie, y, musi się odbyć do, do połowy y, przyszłego roku.
Przyszłego roku.
Natomiast znając specyfikę konkursów i festiwali chóralnych, myślę, że czas na zgłoszenia chórów będzie do końca dwa tysiące piętnastego roku.
Chóry planują wakacje po rozpoczęciu sezonu artystycznego, czy roku szkolnego, czy roku akademickiego. Więc musimy im dać ten czas przynajmniej trzymiesięczny czy czteromiesięczny, czyli do końca grudnia dwa tysiące piętnastego roku, żeby mogły zdecydować się przyjechać do Wrocławia w sierpniu dwa tysiące szesnastego.
Czyli rozumiem, że możemy się umówić tutaj na kolejne spotkanie już po ogłoszeniu tego terminu, żebyśmy mogli Państwa poinformować o e, szczegółach kolejnych, e, które się narodzą w najbliższych dniach, tak?
Tak, tak, oczywiście i zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, którzy chcieliby zaśpiewać podczas projektu Singing Europe oraz zapraszam wszystkich, którzy chcieliby gościć chóry, nawiązać współpracę z chórami z całej Europy, do śledzenia nas, do obserwowania strony internetowej Narodowego Forum Muzyki. Tam na pewno niedługo pojawią się informacje na temat projektu Singing Europe.
Dziękujemy bardzo Pani Agnieszko, dziękujemy Państwu.
Dziękuję.